Zaczynamy vlogmasa, dzień drugi. Ten pierwszy łyk kawusi o poranku. Po prostu dziś zaczynam kręcenie nieco później, no bo od samego rana młyn, od samego rana młyn. Tak właśnie wygląda moje życie. No nie wszystko mogę pokazać po prostu. Ale zaczynamy, już teraz mam czas dla Was. Muszę sobie sama ogarnąć trochę, bo no tu już się coś tam ubrałam, ale się nie wyprasowałam, no ale tak wygląda życie. Tak czasem jest. Człowiek jest niewyprasowany. A mój kubeczek, to już słusznie zauważyliście, ja go już mam wiele lat, ja go w TK Maxie kupiłam, tak się w ogóle cieszę, że tam był, bo to jest z książki Roalda Dahla Czarownice i tu jest taka mała myszka. Wiesz co, ty to jednak jesteś Zeus, Deus Cosmateus, tak? Co byś chciał? Może dałbyś ciotce zjeść w spokoju śniadanie? Nie, od razu wiadomo, że nie. Powiem, że muszę popracować nad obniżeniem stresu w życiu. A jak większość z nas zresztą, nie? Ale tak, ten rok sobie sama zrobiłam taki pełen wyzwań i tak dalej, mocno w męskiej energii. Pamiętacie, jak kręciłam o energii żeńskiej i energii męskiej, boskiej kobiecości i boskiej męskości energii. To jest taka typowa alchemiczna sprawa. Każdy alchemik oczywiście dąży do równowagi tego wszystkiego. Ale jak na przykład masz taki czas, że jest dużo rzeczy do zrobienia, to musisz wejść w tą energię męską i robisz pach, pach, pach. Logika, praca, robisz wszystko krok po kroku. No, tylko że jak jesteś za długo w energii męskiej, to co się zaczyna dziać? Zaczyna się dziać to, że zaczynasz być wykończony, przestaje ci działać taka manifestacja, afirmacja, przestaniesz mieć, libido ci bardzo spada. Takie rzeczy się dzieją. Dzisiejszy świat od nas wymaga, od nas kobiet, byśmy były również w energii męskiej, bo każdy ma w sobie i żeńską, i męską energię i każdy powinien ją równać. Powinien być balans. A teraz się od wszystkich wymaga, żeby po prostu cały czas praca, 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 niezależnie od tego, jaki masz dzień, jakie masz samopoczucie, masz być cały czas tak samo. Ogromny stres, który się nabudowuje w momencie, kiedy jesteśmy ciągle w tej męskiej energii, kiedy jesteśmy ciągle też w stresie, ciągle coś, ciągle coś, tak jak ja żyję od kilku miesięcy i to ja Wam powiem, nie wiem, czy się chwalę, czy się żalę, dlatego że to było potrzebne, ale także będziemy teraz wchodzić w energię kobiecą i będziemy się bardziej relaksować. Chociaż jak znam siebie, bogini Kali to również jest energia kobieca, ta, która, wiecie, na sznurku nosiła głowy swoich wrogów. Ja nawet mówię, nie mam wrogów, ale jest parę osób, które mi podpadły, które mnie stresują.
Więc może ja pójdę w tą kobiecość Kali. Zobaczcie, jakie sobie fajne kupiłam kolczyki w Tesco. Róża i wąż, takie srebrne. Albo były tak, to był taki komplet, że były dwie róże i dwa węże, ale ja mówię, zobacz, jaka super symbolika jest. Ogólnie ja wolę, jak ten wąż idzie do góry, tak jak energia kundalini idzie do góry, bo ten, jak widzicie, idzie w dół, ale w sumie mamy jak na górze, tak i na dole, czyli taka równowaga alchemiczna. Oczywiście, że mi strasznie kadr głowę ucina na filmach, ale to jest, słuchajcie, kadr artystyczny, to tak ma być. A tak naprawdę po prostu nie umiem ustawiać, ustawiam jak umiem, okej? Taką Wam pokażę ciekawostkę na temat jemioły. Oczywiście jemioła jest świętą rośliną druidów, używa się jej oczywiście podczas świąt. Ona jest tak zawsze wieszana i trzeba sobie buziaczka dać pod nią na szczęście. Podczas Saturnaliów ludzie pod nią kopulowali, ponieważ było to takie święto płodności. A jeszcze Wam pokażę jedną ciekawostkę z książki, oczywiście The Alchemist Kitchen. Po prostu to jest jedna z tych książek, które trzeba mieć, niezależnie czy się zajmujecie witchcraftem, czy alchemią, czy jakiegokolwiek rodzaju okultyzmem. Ja się cały czas zastanawiam, jak to jest możliwe, żeby w tak małej książce tyle wiedzy się zmieściło, takiej fajnej. Tu jest napisane, że roślina jemioła, ona jest połączona ze słońcem, ale również z Jowiszem i, ja chciałam z Jupiterem, z Jowiszem i z Księżycem. I takie samo połączenie, słuchajcie, ma winorośl. I to wiele tłumaczy, dlaczego tak często winorośl jest przedstawiana na różnych rycinach alchemicznych. Dlatego, że jemioła jest tak jakby połączona z winoroślą. Niesamowita sprawa. Wiecie co? Tak sobie założyłam, bo nie mam ochoty dzisiaj układać włosów w ogóle. Jakoś nie chce mi się, taki po prostu czubek założyłam, żeby było wiadomo, żeby się do mnie nie zbliżać. <laughs> I zaczęłam szukać w książce, tą też znacie, to jest ta pierwsza, którą polecam. Ona jest ogólnie, ma mnóstwo rycin i to są takie ryciny do kontemplacji. Tutaj oczywiście z boku one są, z boku są opisane. I zaczęłam szukać, bo chciałam Wam opowiedzieć coś o gwieździe siedmioramiennej. I Wam powiem, to jest moja medytacja. To jest mój sposób medytacji. Oglądanie rycin alchemicznych. I dosłownie zajęło mi to 2 minuty. Ja sobie tak przeglądam i tylko na nie patrzę. I zupełnie ten cały stres z poranka ze mnie zszedł. To jest mój sposób na relaks, to jest mój sposób na medytację, który również Wam polecam.
Wiadomo, że nie od razu trzeba sobie kupować całą książkę, ale nawet jeśli sobie wydrukujecie jakąś rycinę i spędzicie na nią tak 5-10 minut, sprawdzając symbole, zaznaczając sobie, potem szukając, co dany symbol oznacza, jakie to jest relaksujące, jaka to jest medytacja, ponieważ jesteś ciągle w tym momencie, zajmujesz się tylko jedną rzeczą, nie rozpraszasz się, skupiasz się tylko na tej rycinie. No serdecznie polecam. O tej gwieździe siedmioramiennej, gwiaździe czy gwieździe? Powiedzmy, że gwieździe siedmioramiennej. To jest ciekawe, że symbol świąt, bardzo często widać tę gwiazdę siedmioramienną. Widzicie, już za dużo po angielsku mówiłam, już mi się ciężko skupić po polsku. Często widzimy siedmioramienną gwiazdę jako symbol świąt, albo widzimy pięcioramienną. I pięcioramienną, no to nam się kojarzy od razu z pentagramem, jako woda, ziemia, ogień, powietrze i eter. A ta siedmioramienna w alchemii to jest 7 metali, 7 dni tygodnia i 7 planet. Pamiętajmy, że przed Kopernikiem te planety były liczone Merkury, Wenus, Mars, Jowisz, Saturn, bo dalej nie znali, ale liczyli Księżyc i Słońce jako planety, stąd 7. To jest coś dla mnie, to jest o gwieździe betlejemskiej, o tej roślinie. Uuu, znowu zwiędła mi poinseta i jak co roku muszę kupić nową. Znowu pewnie ją przeleję. Uuu. I magicznym sposobem znaleźliśmy się w Londynie. <laughs> A tak naprawdę musieliśmy odwieźć kolegę. A wiecie, że dla mnie, odkąd się wyprowadziłam z Londynu, to każda okazja, by się tu znaleźć, jest dobra. A zimno? Po prostu wszystko mi odmarza. Jest tak zimno, że idziemy sobie na zupkę.
No, wyszliśmy z restauracji. Ja wyglądam, jakby piorun w mietłę strzelił. I tym momentem <laughs> będę się żegnać. Chciałam jeszcze nagrać coś w Starbuniu, ale skrócili czas w Starbuniu. Już w tym momencie jestem pewna, że jest skrócony czas otwarcia i już po prostu jest zamknięty. Lecę montować dla Was w samochodzie materiał i do usłyszenia jutro. Pa!